Halo? Dobrze, już idę.
Omdlenie to krótkotrwała utrata przytomności spowodowana np. silną emocją lub przebywaniem w tłocznym, zamkniętym pomieszczeniu. Najpierw zacznij od otworzenia okna, tak aby był dostęp świeżego powietrza. Następnie unieś lekko nogi osoby poszkodowanej. Po 10 minutach, jeżeli osoba czuje się lepiej, poproś ją, aby usiadła. Jeżeli stan poszkodowanego nie ulegnie poprawie, zadzwoń pod 999 i obserwuj jej stan.